Czy wiedzieliście, że słonie są jedynym ssakiem, który nie może skakać, albo że gorąca woda jest cięższa od zimnej? Być może wiedzieliście, ja na przykład nie wiedziałem, ale witam was, witam was w kolejnym odcinku z serii M P G. Dzisiaj, kurczę, słuchajcie, zaczynamy znowu tutaj przy garażach. Pozwolę sobie zdjąć okularki. Eee, moja elegancka B M W, zobaczcie, jak ona się pięknie błyszczy, naprawdę jest niesamowita, naprawdę strasznie mi się podoba ta B M K. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Lecimy po siedemdziesiąt tysięcy subskrypcji. Proszę was, bądź na tyle życzliwy i zostaw mi subskrypcję. Ja gdybym wszedł do ciebie na kanał, pierwsze co to suba bym ci zostawił łapkę w górę i napisał jakiś fajny komentarz, żeby po prostu zrobiło ci się miło, ale to zależy już od ciebie, nie będę namawiać, no bo to jest twoja kwestia, yy, czy chcesz oglądać mnie dalej, czy nie, ale zobaczcie, jak tu pięknie wygląda ten plac, plac zabaw. Nie ukrywam, że dzisiaj troszeczkę się na nim pobawiłem, troszkę tutaj yy, pozjeżdżałem na... Na trampolinach, <laughs> nie żart, no jakich trampolinach, na zjeżdżalniach, <laughs> no, Koliz dwa tysiące dwadzieścia trzy, pozjeżdżałem na trampolinach. Nie, ale słuchajcie, jedziemy, bo powiem wam, że jestem lekko zszokowany, dostałem, otrzymałem telefon od y, znajomego, który aktualnie e, robi, słuchajcie, mi te zlecenie, kurczę, jeżeli chodzi o gospodarstwo, e, że już jest gotowe, ale trochę <laughs> dziwne. No, że już jest praktycznie gotowe, tylko została jeszcze koparka e, i no i ta ciężarówka, że oni to zabiorą. Ja mówię, kurde, jak jest gotowe? On mówi, no już gotowe jest zlecenie, także, że mogę przyjechać, zobaczyć, czy wszystko gra, że jak coś tam nie będzie grało, to żebym po prostu e, przyjechał, później powiedział, ale minęło bardzo mało czasu, więc nie wiem, jak oni to zrobili. E, bardzo szybko, bardzo szybko. O kurczę, tu jeździ autostrada, zobaczcie, tu zasuwają ci ludzie, naprawdę, ja to staram się powolutku jeździć, bo... O kur... Sarnę potrąciłem chyba. Ale to widzicie, tak to czasami bywa. Mamy godzinę koło jedenastej, więc późno nie jest. Niedawno wstałem, wypiłem sobie herbatkę, zjadłem śniadanie, mówię, dobrze, czas wyjść troszkę, sprawdzić olej w B M C, oczywiście było trzeba troszkę dolać, ale to nic nie szkodzi. Słuchajcie, samochód jeździ, a to, że trzeba dolać czasami oleju, to jest e, taka technologia, nie wiem, czy słyszeliście o takiej technologii, e, jeżeli dolewacie oleju, to po prostu, e, może zatrzymam się na poboczu i wam wytłumaczę. Słuchajcie, jeżeli dolewacie oleju do, do silnika, tutaj wam otworzę maskę, to znaczy, że samochód jest wyposażony w nową technologię filtracji oleju. Po prostu stary olej, który już jest przepalony, który się nie daje, po prostu jest wydmuchiwany automatycznie przez silnik i musicie nalać po prostu, dolać nowego, bo to jest taka, wiecie, filtracja, także to nie, nie to, że silnik coś jest z nim nie tak, że gdzieś tam gubi olej, bo słuchajcie, on nie ma dawać, on silnik nie daje, on może zgubić, bo to jest taka filtracja, po prostu stary olej jest wy, wydalany i musicie dolać nowego. Naprawdę niesamowita technologia, jestem naprawdę zadowolony, że moja B M K posiada yy, coś takiego, bo kurczę, no nie jest to spotykane, nie, nie jest to często spotykane. Aczkolwiek słyszałem od moich znajomych, że na przykład i u nich filtracja działa nawet lepiej, bo troszkę więcej oleju muszę dolewać, no u mnie troszkę gorzej, ale i tak jest okej. Dobra, i chwila prawdy, zajeżdżamy na gospodarstwo i zobacz... Co tu?
Co to ma być? Co jest, kur... To już jak... Czemu oni mi tu staw? Kamienie tu wykopywali mi? Co jest grane? Co to ma być? Widzowie, wykopali mi staw, kurde, na gospodarstwie. No nie, no, no nie, no. Dzwonię do tego. Dzwonię do szefa. Dzwonię do szefa. Halo. Co to ma być? Czemu wy mi staw wykopaliście? Co kurde, co kurde, to nie miał być staw, tylko miało być gospodarstwo, to już gadałem, że tu pod fundamenty. Tu miał, miała chałupa stać. Co pomyłka? No to co to mnie interesuje, że pomyłka? No to musicie to teraz, nie wiem, no. To miało być gospodarstwo, nie staw. No to co to ma znaczyć? Dobra, to czekam na telefon. Widzowie, no to kur... no on mi mówi, że po... no to w takim razie, że nastała pomyłka, no. Bo on mi gadał, że mają kopać staw. Coś gadał o stawie, że mają zlecenie staw. I no, że pracownicy się pomylili, że staw mi wykopali zamiast jakiemuś chłopowi. No to ja gadałem, że tu ma być gospodarstwo, a nie staw. Jejku, dopiero co przyjechałem do Polski i już jakieś pierwsze problemy. No toż to normalnie nigdy nie można żyć. Ale tu patrzę, że ziemi od cholery jest. No to... No kurde, że ja mogłem tu kontrolować wszystko. Oni w jeden dzień zadowoleni, że gospodarstwo zrobione. No ale <coughs> koparkę, a tu chociaż jest ziemia na tym? Czekajcie, jak ja to zobaczę? O tu. O! Cyk, cyk. O, jest pełna przyczepa ziemi, no. Jeszcze mo- może mam to wywieźć. Zresztą teraz to trzeba zasypać, no to ja to od razu zasypuję, no. Czekajcie, wsiadam, o, do koparki, widzowie, no ale to zawsze tak, kurde, zawsze tak się dzieje, że co, zawsze jakiś musi być problem, no trzeba to teraz zakopać, no bo... O Jezus, i znowu przedłuża się budowa gospodarstwa, teraz oni znowu będą przyjeżdżać, mam nadzieję, że chociaż jakieś zniżki dostanę, o! Właśnie, dogadam się z nimi, słuchajcie, na zniżki, bo... No kurde, chociaż w ramach... O kurde, żebym się zaraz dostawu to koparką ich nie wpierdzielił. Tylko że ciekawe, gdzie jest ta druga koparka, bo to, to naprawdę syzyfowa praca będzie. Tą drugą koparkę już patrzę, że zabrali. A tą malutką będziemy musieli, no ale chociaż i od cebekiem troszkę, no popróbujemy, no zobaczymy, może się uda chociaż trochę tego zasypać, no bo to nie jest... No to jest, słuchajcie, do, do Hanie podobne, nie? No, że, że takie rzeczy się dzieją. Jak mogła nastać pomyłka? Ja im mówiłem o stawie, no bo może dlatego nastała pomyłka, że ja im mówiłem na sta- o stawie, że ja to w sumie chciałbym kiedyś swój staw, że kiedyś miałem. Yy, no bo słuchajcie, jak ktoś ogląda na bieżąco serię, to wie, że mam, miałem w sumie staw, no bo sprzedałem ten staw, to wam nie pewnie nie wspominałem, ale sprzedałem to, ten staw, co tam wtedy miałem na tamtej wiosce chłopowi, no mi był niepotrzebny, to już wam to nie wspominałem, no ale no to wam teraz powiem, że no sprz- został sprzedany, yy, bo po prostu jest mi zbędny, no ale Tak im opowiadałem, że moje marzenie to właśnie mieć staw, nie? Że miałem już kiedyś staw, więc teraz, że teraz też na pewno bym chciał, ale nie sądziłem, że oni mnie pomylą, kurde, z gościem, komuś mieli kopać staw, to chłopowi, <laughs> to chłopowi może gospodarstwo wybudują zamiast stawu. Jak tak. Dziwne to powiem strasznie. Nie, bo powiem, że to kurde robota to będzie szła, tu to trochę zejdzie. Wiecie co? Może najpierw to ciężarówkę byśmy opróżnili. Czekajcie, ja tu tak trochę patrzę, że ona pełna jest. Dobra, na razie zgasimy sprzęcik. No sprzęcik się prezentuje ładnie, no nie ma co gadać, że no fajnie się prezentuje ten J C B. Yy, na razie jeszcze nic nie mam, żadnych maszyn. Ale no cóż, wybraliście, słuchajcie, zagłosowaliście w, w tym, bo dałem wam ankietę, zagłosowaliście, żeby kontynuować aktualną numerację odcinków, także ta numeracja, słuchajcie, zostaje. Faktycznie, macie rację, bo... Macie rację, no bo kurde, jednak... Yy, tak jak wam powiedziałem, że historia jakby toczy się dalej, ta historia się nie zatrzymała, nie? Że jakby historia jest nowa, że seria M P G, no że nowy sezon jakby, że wróciłem do Polski, to zaraz od razu nowa historia, tylko to się toczy wszystko dalej, nie? Ja byłem za granicą, no przyjechałem teraz, więc to się toczy dalej. Yy, więc tutaj nie ma co, tutaj ty wiecie, no taka sytuacja, no. A jesteśmy w realnym życiu, więc yy, tu nie ma jakichś cofanek. Dobra, o dobra, i teraz tak, trzeba to jakby powolutku sypać. Dobra, i, do, i dowjeżdżamy, i wjeżdżamy, i tu sypiemy, aż będzie się pojawiać. A, siwy dym, wam powiem, że tu będzie od groma tak. Ja pierdzielę, jak ja się zaraz zawieszę jeszcze tutaj. Dobra, najwyżej to porozgarniamy zaraz. Dobra, cyk. Opuszczam, ale to zobaczcie, to praktycznie w ogóle, to ile tu tych wywrotek już zostało wywiezionej tej ziemi. O, ja im życzę powodzenia, nie? Jak oni to mają zamiar zrobić, ja im życzę powodzenia. Zobaczcie, ja tu jedną wywrotkę wsypałem i na dobrą sprawę to się nic nie zmieniło. A zobaczcie, jaki tu jest dół wysypa-, na, napierdzielony. I co to ma być? Co to ma być? Kto za to odpowie? Ja szef powiedział, żebym się nie denerwował, że on odzwoni, bo że nie ma chwilowo czasu, ale widzowie, to jest dramat. Ja dzwonię do, ja dzwonię aktualnie do niego i powiem, niech mi przyprowadza jakąś większą tą, że ja to mogę w tym czasie porobić, bo oni dzisiaj wolne mają, kurde, wolne, bo na inną robotę musieli pilnie pojechać. Okej, ja nie mam z tym problemu, ale no to niech mi przyprowadzą chociaż jakąś ładowarkę, bo ja ty, tą małą sipą nie będę tu tego robił. No tu jest od cholery ziemia, to ziemię mogę tu wsypać, ale nie takim małym sprzętem. Dzwonię do niego, bo to mam, mam tego dość. Zaraz się widzimy. Widzowie, minęło z pół godziny może, kurczę, chwilę więcej, ale przywieźli mi porządny chociaż sprzęt, zobaczcie, łyżka jest duża, a nie tak jak tutaj malutkie, no bo ja mówię, no kurde, ludzie, yy, ale inny case teraz, bo wtedy był, co to było, Klas chyba, jak dobrze pamiętam, chyba Klas wtedy był, a teraz case'a jakiegoś starszego, ale to już nieważne, czy on jest starszy, czy nie, aby to kurde pracowało, żeby to jakiś moc to na pewno ma, no chodzi o to, żeby to jakoś powoli szła ta robota, żebyśmy to zasypali, no ja też. Słuchajcie, ja mógłbym na to, wiecie, wywalone mieć i po prostu czekać, aż oni to zrobią, ale ja chcę jak najszybciej gospodarstwo, kurde. Więc ja wolę też troszkę pomóc, wiadomo, no tu zostanie trochę odliczone, no bo ja robotę robię.
Więc yy, zostanie trochę odliczone. Jakieś na pewno zniżki również dostanę za tą... Uuu, za tą sytuację, no bo to nie z mojej winy, tak? Nie z mojej winy, ja to muszę teraz zasypywać. Syzyfowa praca, no wykopać po to, żeby kurde zasypywać, no ale mi tu sorry, ale mi tu nie jest staw potrzebny, ja tu ma być gospodarstwo, jeszcze wody napuścili, albo ta woda sama wyszła, ja nie wiem. Nie wiem skąd oni to wodę, mi się wydaje, że tu napuszczone było. Bo tej wody tyle tu, albo pompę będzie trzeba, bo ona zaraz się będzie wylewać, bo tu teraz wiecie, się troszkę zmniejsza pole, więc ona popych, popycha tą wodę, zaraz się będzie wylewać, kurde. Zaraz będzie jeszcze problem, kurde, sąsiedzi, tak? No mówić, co się dzieje. Zaraz znowu jakieś afery będą z sąsiadami, no tego jeszcze mi brakuje, że ja dopiero wróciłem i... Ale mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie. Ja chcę zbudować gospodarstwo, mieć w końcu, słuchajcie, spokój, zacząć prace polowe, te moje pola wszystkie muszę po, pozgarniać, czy to pola, no to ja posprzedawałem, ale ze dwa, trzy pola mi zostały, więc to tyle dobrego. Kurde, jak ona skacze, ta kopareczka, moi drodzy, ale idzie szybciej robota, zresztą sami widzicie, później to będziemy jeszcze ugniatać. Że tu jakiś spych, żeby był, to by to kurde przepchał, by nie było trzeba sipo. Spychem kurde lepiej by poszło, nie? Tak mam wrażenie, ale koparka fajna, mi się taka pewnie przydała. Chociaż w sumie do czego ona by mi się przydała? Że miał może... Słuchajcie, może poza gospodarstwem zrobić jakąś firmę budowlaną, co wy na to? <laughs> Kurczę, by mnie ciekawe jakby to było, co? Firma budowlana, czy to by się opłacało? No może i by się opłacało, tylko było trzeba sporo czasu poświęcić. A nadal nie wiem, co u pani Janiny, kurczę widzowie. Nie napisaliście mi nic w komentarzu, wy też pewnie nie wiecie? No bo ja nie mam kontaktu aktualnie z panią Janiną i się zastanawiam, co u niej słychać, co się u niej... O shit. Co się u niej dzieje? No ale no jestem załamany, kurde, roboty dodali. W ogóle no postanowiliście, w komentarzach widziałem, że postanowiliście, żebym gospodarstwo zbudował w tym samym miejscu co kiedyś. Także oczywiście gospodarstwo na, na wasze życzenie, chociaż ja też również jestem ucieszony. Wiadomo, ono będzie wyglądać inaczej niż kiedyś, yy, ale w tym samym miejscu zbudujemy, także ja jestem zadowolony. Już się nie mogę doczekać naprawdę, aż gospodarstwo będzie, aż wam je pokażę yy, i będziemy mogli powoli pojeździć po tych kurde, no nie wiem, no ogłoszeniach, nie? Kupić jakiś ciągnik. No mam funduszy, przecież po to pojechałem za granicę, żeby troszkę zarobić, więc nie mogę się doczekać, aż w końcu, no słuchajcie, pojeździmy, kurde, poszukamy czegoś fajnego, jakiś kombajn. Wiadomo, na początek ja nie kupię czegoś nowego, bo nie mam tyle funduszy, muszę naprawdę na starych rzęchach na początek. Znaczy starych rzęchach, zależy co dla kogo, dla mnie to nie są stare rzęchy, to jest coś więcej, kurczę, słuchajcie, bo ja uwielbiam klasyki, uwielbiam na przykład Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, prawdopodobnie, zobaczymy, może sobie kupimy sześćdziesiątkę, nie? Bo sześćdziesiątka to jest taki ciągnik, kurde, no klasyczny, uwielbiam ten ciągnik po prostu, uwielbiam. Tak samo trzydziestkę, lubię Władimirca, lubię, Maseja? Wiecie, o co chodzi z Masejem. Widziałem wasze komentarze. Słuchajcie, spokojna Baśka, spokojna Baśka. Wszystko się zgadza. Ja jestem czujny, widzę wasze komentarze. Ja o Maseju nie zapomniałem. Mogę wam tylko powiedzieć, że Masej jest niedaleko nas. Można tak to powiedzieć. No bo zresztą jak ktoś ogląda odcinki, to wie, że jest niedaleko nas. I mogę wam jeszcze zdradzić, że Masej jest gotowy. No ale to już tylko tyle. Resztę dowiecie się w, na pewno w kolejnych odcinkach, bo no po prostu, po prostu musicie na bieżąco oglądać. Kurde, ja wam powiem, że tak się cieszę, do dzisiaj rano wstałem, mówię, no nie, no nagrywam dla was odcinek z M P G, bo ta seria to jest coś pięknego, tu tyle się teraz będzie działo, tyle nowości, jestem tak zadowolony tym odbiorem tej serii, że wam się to tak podoba. Widzowie, no, obiecuję wam, że będzie fajnie, nie? Że będzie fajnie, dzięki, dzięki wam oczywiście, nie? Bo wy oglądacie tą serię, ja nagrywam to dla was. Yy, nie ukrywam, że sprawia mi to naprawdę wiele przyjemności, bo kurde, no uwielbiam tą serię. Ta, od tej serii tak na dobrą sprawę można powiedzieć, że wszystko się zaczęło u mnie na kanale, bo zaczęło się dużo, historia zaczęła się pisać od tej serii, nie? Wiele, wiele wspomnień, kurde, i to dalej się toczy, nie? Dalej, dalej ta historia się toczy. Chyba jest najdłuższa seria na moim kanale, która tyle czasu jeszcze żyje, nie? To jest nie do opisania, ale to jest fajne, kurcze pieczone. A moja fryzura, co do mojej fryzury, widzowie, spokojnie, pójdę do fryzjera już, no, w najbliższych odcinkach, może w następnym się przejedziemy, albo w kolejnym zobaczymy, no. No bo muszę się przejechać, tylko nie ma kiedy, widzicie, co chwilę coś, kurde, muszę coś co chwilę robić. Ja zleciłem robotę, kurde, specjalnie kasiorę zarabiałem, a muszę sam robić. No ale chcę, żeby szybciej, no, macie rację, no nie musiałbym tego robić, ale chcę szybciej, żeby to wszystko ten, no to kurde trzeba. Wpadnijcie też na mojego Instagrama, możliwe, że nie obserwujecie, tam jest konkursik, jeszcze trwa, a niedługo będziemy go rozwiązywać. Konkursik, słuchajcie, nie na byle co, no, na słuchaweczki od Arctis, od SteelSeries, słuchaweczki Arctis Nova jeden, więc naprawdę niezłe słuchawki, warto wziąć udział, no kurczę, was to nic nie kosztuje, tam macie zasady opisane, wszystko, więc dosłownie chwilka roboty, a możecie wygrać sobie słuchaweczki, nie? Na pewno będzie więcej konkursów, yy, bo, bo po prostu chciałbym wam coś pod, porozdawać po prostu, bo was lubię i czemu miałbym wam coś nie dać, nie? Na przykład następnym razem coś tam innego wam dam, także na spokojnie, widzowie, coś jeszcze będzie do rozdania, ale na razie jest jeden konkursik, także warto skorzystać, może akurat wygracie. Jak nic w życiu nie wygrałeś, to może to jest właśnie aktualnie ten moment, że, że wygrasz, nie? Ja wam powiem, że też nigdy nic w życiu w konkursie nie wygrałem, tylko w jednym. Tylko w jednym kiedyś pamiętam, Ktoś robił jakiegoś tam live, jakaś taka gra, znaczy pewnie teraz ta gra również jest, ale kiedyś grałem w taką gierkę Hero Zero, czy Hero Zero, nie wiem jak to tam, ale na pewno niektórzy z was kojarzą tą gierkę. Ktoś robił live'a i rozdawał jakieś yy, konta do tej gry. I pamiętam, że akurat mnie wtedy tam wylosowało, to tylko to w życiu wygrałem, że konto wygrałem do Hero Zero czy tam Hero Zero. Yy, a tak w życiu nigdy nic nie, nie wygrałem, więc warto grać, bo żeby wygrać, trzeba grać, słuchajcie. Ale fajnie ta koparka się, znaczy to, no, koparka ładowarka, no, coś takiego, no bardziej, ład, no, koparka kołowa, o. Fajnie się prezentuje, nie? W, w tym świetle, bardzo ładnie, ogólnie wszystko tutaj się fajnie prezentuje, zobaczcie, kurde, jaki to ma klimat! Ale jaja, to ma taki klimat! I cyk, fotka, M P G górą, słuchajcie. <laughs> Haha. Pamiętajcie, żebyście nie napisali tak, kurde, na dyktandzie. Góra, słuchajcie, się pisze przez U z kreską, a nie, ja tak napisałem prześmiewczo, górą. Wiecie, tak po prostu, dla jajec, ale wy tak na dyktantach nie piszcie, bo was nauczycielka zdzieli. Więc góra przez U z kreską. Eee, ja wam powiem ogólnie, że ja kiedyś z polskiego to byłem bardzo dobry. I to nie teraz, nie mówię wam, że kłamię czy tam wymyślam. Naprawdę, z dyktanda, ja ogólnie z ortografii w podstawówce byłem naprawdę niezły. Naprawdę niezły byłem. Uff, o kurde. Yy, I powiem wam, że dobrze sobie radziłem. Jestem, byłem zawsze taki z polskiego, on jakby nie sprawiał mi trudności. Pamiętam te wierszyki różne, czasami nawet jak zapomniałem się nauczyć, a ja zawsze byłem na końcu w dzienniku, bo wiecie, moje nazwisko na W, to zawsze na końcu w dzienniku byłem. I jak pani, były dwie opcje, słuchajcie, były dwie opcje. Jak wiecie, bo na pewno mieliście też tak, że wiersza było trzeba, albo z książki tam, z książki wybierałeś sobie na przykład, no dziesięć y, tych y, akapit, nie wiem, kur, dziesięć linijek z jakiegoś tekstu, z jakiejś książki wybierałeś i musiałeś się tego na pamięć nauczyć, nie? No to ja czasami, no na przykład zapomniałem i były dwie opcje. Albo murowana jedynka, bo pani sobie pomyśli, a zaczniemy sobie dzisiaj od końca dziennika. No i wtedy był jeden taki, yy, jeden kolega był i później od razu ja, nie? Yy, jak od końca. A jak zaczęło od początku, to ja jestem na końcu i ja zawsze na, ona, bo to mniej więcej całą lekcję, czyli miałem czterdzieści około minut, bo te pięć minut zostawało na mnie, czyli około czterdzieści minut miałem, żeby tych dziesięciu linijek się nauczyć. I powiem wam, że jak tak się trafiało, w czterdzieści minut bez problemu, na piąteczkę się uczyłem, nie? W czterdzieści minut na pamięć te dziesięć linijek bez problemu. Bo to na szóstkę było chyba więcej, ale to z dziesięć mi się wydaje, raczej nie. I bez problemu, ale jak zaczęła od końca, to ja mówię, przepraszam, zapomniałem się nauczyć. Ja mówię, super, jedyneczka. Ja mówię, dziękuję. Dziękuję pani. Nie, powiem wam, że w podstawówce ja się troszkę przejmowałem, jak jedynki dostawałem. Troszkę bolało mnie to, mówię, Boże, znowu jedynkę, opierdziel w domu dostanę taki, że naprawdę. Później w gimnazjum już to troszkę inaczej wyglądało, już tak też jak jedynkę dostałem tak nie do końca, ale już zależy która klasa, druga, trzecia, to już raczej miałem w to Tak mi się wydaje, bo powiem wam, że dla mnie oceny nigdy nie były priorytetem z tego względu, że oceny wam no nic nie dadzą. Wy możecie umieć, jeżeli chodzi nawet o maturę, no to musicie tą maturę zdać, ale to się nie liczy, jaką wy będziecie mieli ocenę, tylko na ile napiszecie maturę, załóżmy. Oczywiście jak idziecie na studia, to matura wam się przyda, bo tak to uważam, że raczej nie. Znaczy w sumie może i się przyda do jakichś kursów, czy do czegoś, może trzeba mieć maturę. Ale zobaczcie, co tu zrobili te głąby. Proszę zobaczyć, tu proszę. Do łebka na, na pole, widzicie? Tu jest ślad i tu jest ślad. Tu, o, nawet ślady są, o tu, proszę, któryś wjechał. Gratuluję. A później ja się, o, później ja się będę musiał tłumaczyć z tego, nie? Kto wjechał. Także super. Ale zobaczcie, już troszkę zasypaliśmy. No ale jeszcze będzie. A tu zaraz już nie ma ziemi. Reszta powywożona. Nie wiem, skąd oni to ziemię wezmą. Będą musieli ziemię wozić. Będą musieli to zasypywać, ziemię wozić. Bo zobaczcie, widzicie zresztą, co ja wam tu będę opowiadał. Patrzcie, ile wysypaliśmy tej ziemi, a jak mało jest. Super. Jeszcze może teraz troszkę to ujeździć można. Spróbować, żeby to, wiecie, żeby tu trochę... Chyba że sipo jakoś może to tam rozgarnie, nie. Najlepiej to by ujeździć, ale to ciężko, bo ja się boję, że się... O, właśnie, o tym mówię, nie? Że boję, że się wpierdzielę. Dobrze, on jest tak łamany w pół, to inaczej to wygląda. Dobra, jeszcze tutaj myślę, że coś się zgarnie. Ze dwie sipki jeszcze pewnie będą. Dużo, ale kopali, widzicie, i to idzie ekspresowo, moment. Tam do tego chłopa ja powywoziłem, słuchajcie, tyle ile wam gadałem. Ile tam? Cztery chyba? Cztery chyba wywroty, ale to te dwa podwójne zestawy powywoziłem. Yy, podwójne, bo to była jeszcze, oni patrzę, że już odstawili tą przyczepkę, ale była ta dodatkowa tutaj, nie? Więc cztery zestawy takie powywoziłem tam do tego chłopa. A ta z tyłu przyczepa była większa niż ta z przodu. Więc co dopiero oni tutaj musieli nawywozić? Skubańce. Bo ja, bo ja gadałem, że ziemię jak coś tu będą kopać, to mi to niepotrzebne już, nie? Że tam mogą wywozić gdzieś. A oni pomylili i <laughs> super, super. Będą teraz, nie wiem jak, ja nie wiem jak oni to załatwią. No ale życzę im powodzenia, słuchajcie, życzę im powodzenia. Nie sądziłem, że taka sytuacja tu się wydarzy, nie? Ale patrzcie, ławkę jeszcze przywieźli. <laughs> Sorry, trochę podziębiony jestem, ale ławkę nawet przywieźli. Można sobie kucnąć i co, rybki łapać. Tylko rybki to najpierw trzeba napuścić, żeby chociaż ryb napuścili, to byśmy posiedzieli, coś tu może złowili. Powiem wam, że już nawet się nie denerwuję, to wodę niech tylko wypompują. To nawet nie głębokie jest. Wodę niech tylko wypompują, niech to zasypią. Niech zaczynają normalną budowę, a nie... O, to sąsiada płota aż, kurde, tu. Niech zaczynają normalną budowę, <laughs> niech mnie nawet nie denerwują, bo to masakra, masakra z nimi, słuchajcie, ale odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Zobaczycie kolejne rzeczy, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że już zaczniemy budowę, że już wam fundamenty pokażę chociaż.